Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, temat dosyć gorący, dosyć wprowadzający w nasze, nie wiem, emocje, troszeczkę zamieszania, czyli czy Białoruś, można powiedzieć, razem z Rosją napadnie na Ukrainę. Słuchajcie, jak wiecie, widzicie, zresztą słyszycie, oglądacie w mediach, różni komentatorzy, różni analitycy przewidują, czy ta Białoruś napadnie na tą Ukrainę, czy nie napadnie, czy to z Rosjanami, no sami raczej nie, bo nie mają chyba czym, bo też musimy, słuchajcie, no ja jestem astrologiem, ale szczerze mówiąc, no też muszę realnie patrzeć na rzeczywistość, no nie okłamujmy się, no przecież Białoruś sama z siebie na żadną Ukrainę nie napadnie z tego powodu, że po pierwsze ich armia to jest chyba jakaś namiastka jakiejś normalnej armii, natomiast szczerze mówiąc, powiem tak, nawet z dosyłanymi w tej chwili żołnierzami rosyjskimi na Białoruś w celu ćwiczeń, przeprowadzenia jakichś, nie wiem, manewrów na poligonach, no to raczej z tymi rezerwistami, tak na logikę patrząc, za bardzo szans chyba nie mają, żeby atakować zachodnią Ukrainę, tutaj nasze dostawy z Polski i być może na Kijów, no być może tutaj od strony północnej na Kijów, ale powiem Wam szczerze, Ukraińcy na pewno są na to gotowi, na pewno przygotowywali się w tym czasie usilnie na powtórny atak z kierunku Białorusi na Kijów. Natomiast dobra, zostawmy te moje dywagacje, moje przemyślenia prywatne, czy Białoruś napadnie na Ukrainę lub nie. Nie wiem osobiście, ale sprawdzimy, słuchajcie, w horoskopie. Zrobiłem Wam 3 horoskopy, tranzyty zrobiłem, solariusz i delekcję łuku solarnego. Co nam te horoskopy pokazują? Czy jest w ogóle możliwość w tę chwili, w najbliższym czasie agresji Białorusi na Ukrainę? I muszę Wam powiedzieć, że patrząc po aktualnych tranzytach Białorusi, jeżeli chodzi o Białoruś, o państwo, tak? Co się tam w tym państwie dzieje? No bo horoskop, jeżeli pokazuje coś złego w państwie, no to wiadomo, że będzie też może sugerować nam atak tego państwa, zmiany w państwie, jakieś słuchajcie, moi drodzy, jakieś zawirowania energetyczne, jeżeli chodzi o horoskop. I muszę Wam powiedzieć, że nie mam nic takiego. Szczerze mówiąc, na tą chwilę nie mam nic takiego, co by mogło sugerować. Córka mi niesie herbatkę, dziękuję. Dziękuję. Co by mogło sugerować, słuchajcie, jakiś akt zbrojny ze strony Białorusi. Jeżeli mówimy o konflikcie pełnoskalowym oczywiście, tak? O konflikcie, który polega na tym, że wyjdzie armia ze swoich pozycji i uderzy bezpośrednio na teren Ukrainy.
Po pierwsze powiem Wam teraz jeszcze coś prywatnie. Uważam, że żołnierze białoruscy naprawdę ci co z poboru, albo nawet ci zawodowi, to chyba to są ostatnimi ludźmi na Białorusi, którzy chcieliby atakować Ukraińców, bo co im zrobili Ukraińcy? No nic im po prostu nie zrobili. No przecież nie można być pachołkiem Rosji, nie można być człowiekiem, który pójdzie na śmierć, bo jakiś ruski pułkownik, nie wiem, ruski generał, ruski dowódca będzie im kazał ginąć w imię czego? Tego dziadostwa mongolskiego, ruskiego. No nie róbmy żartów. No raczej nie. Białorusini według mnie są ludźmi bardziej światłymi, bardziej europejskimi i ceniącymi sobie wolność. No gdyby nie Baćka, który nimi rządzi, który jest po prostu takim perfidnym, starym, skretyniałym po prostu dyktatorem, ten kraj by wyglądał zupełnie inaczej. I słuchajcie, ja mam nadzieję, że ci żołnierze, jeżeli by nawet doszło do jakiegoś konfliktu, to moi drodzy, po prostu to się okaże dla nich katastrofą, ponieważ według mnie część wojska białoruskiego po prostu przejdzie na część ukraińską, no bo no tak to wygląda. Ewentualnie ludzie się odwrócą i zrobią przewrót w tym dziadowskim, nie wiem, pałacu tego Baćki skretyniałego po prostu, który jest tylko takim bałwanem, który jest takim sługusem po prostu zbrodniarza Putina. Ale dobra, wracamy, widzicie, to są takie moje emocjonalne wejścia, bardzo Was przepraszam, no ale muszę to czasami powiedzieć, muszę, bo mnie to po prostu denerwuje wewnętrznie. Ale co Wam powiem teraz? Dobra, wracamy do horoskopu, moi kochani. Nie, na ten czas nie mam czegoś takiego pokazanego w horoskopie Białorusi, aby mogło to sugerować atak na inne państwo. Raczej to się nie stanie. Raczej Białoruś nie będzie, chociaż ona jest w konflikcie, ale raczej nie będzie w konflikcie zbrojnym, fizycznym z Ukrainą. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Do horoskopów astrologicznych, w ogóle do horoskopów trzeba też podchodzić intuicyjnie. Tutaj jest sztywne pewnego rodzaju, są pewne sztywne reguły, którymi musimy się sugerować, ale takie wejście w horoskop już takie poważniejsze wymaga trochę intuicji, przewidywań. Może się mylę intuicyjnie, nie wiem. Na tą chwilę, słuchajcie, mówię z góry, ja nie widzę w tranzytach, nie widzę w innych jakby analizach horoskopów, żeby coś się mogło stać w najbliższym czasie. Myślę nawet o końcu tego roku i całkowitym początku przyszłego. Natomiast, moi kochani, jeżeli chodzi o początek marca, coś się może na Białorusi dziać. Macie ten horoskop już od kilku chwil wyświetlony. Jest to tranzyt na marzec, początek marca 2023 roku. Zobaczcie, co się dzieje. Saturn tranzytuje ascendent Białorusi. Co nam mówi Saturn? Saturn nam mówi o tym, że to jest powrót do jakichś starych koncepcji. To jest zatrzymanie się w pewnym miejscu i trudna praca, trudne przejście tego kraju. Saturn będzie coś spowalniał, będzie chciał, aby chyba po prostu osobowość tego kraju zatrzymała się w pewnym miejscu i słuchajcie, ja wam powiem, co tam może się stać. Tam może dojść do agresji na Ukrainę w tym czasie, ale raczej też dojdzie do wojny domowej.
Do jakiegoś przewrotu. Zobaczcie, co jest na Imum Coeli. Mars jest w koniunkcji z Imum Coeli. Oznacza to, kochani, że ten Mars nie jest na descendencie, czyli na sprawach zagranicznych, tylko uderza w sprawy domowe, czyli ascendent i koniunkcja z ascendentem Saturna na początku marca spowoduje to, że ten Saturn uderzy w to państwo, uderzy w taką świadomość w cele tego państwa, a pamiętajcie, że jest to planeta maleficzna, planeta, słuchajcie, złowieszcza, można w pewnym momencie powiedzieć, jeżeli patrzymy akurat pod tym kątem. Tutaj no, Saturn czasami pozytywnie też określa w różnego rodzaju horoskopach inne relacje międzyludzkie, na przykład też cementować może partnerstwo, jeżeli patrzymy na inny rodzaj horoskopu. Ale tutaj bym powiedział, że planeta maleficzna, czyli duży malefik uderzający w ascendent, zaburza pewnego rodzaju swoistość, stabilność tego państwa. Będzie powodowało, że te struktury będą się silnie trzymały, jakby, czyli będzie jakby obrona tego, co jest, obrona tego dziadostwa, ale Mars tranzytujący Imum Coeli może powodować, że będą zamieszki, jeżeli chodzi o właśnie dom rodzinny. Ludzie mogą wyjść na ulicę, ludzie mogą po prostu doprowadzić do takiej, można powiedzieć, wojny na Białorusi i myślę, że będzie miało przy tym udział wojsko, czyli to może być tak, że zdecyduje się w tym okresie Baćka na atak. Oczywiście no, żołnierze nie będą chcieli iść, no ale on ich zmusi, no ale wiadomo, jaki to jest rodzaj zmuszanych żołnierzy do wojny. Po prostu wartość bojowa jest zerowa, można powiedzieć, lub bardzo, bardzo niska, a przecież nie może być tak, żeby żołnierze białoruscy, słuchajcie, na polecenie jakichś ruskich, powiedziałem, dowódców po prostu ginęli w imię dziadostwa ruskiego, dziadostwa po prostu tej azjatyckiej, mongolskiej kultury pełnej hańby, zabijania i traktowania cywilizacji europejskiej jako swojego wroga. Po prostu raczej przyjdzie kres tego dziadostwa. No, przewiduję, że po prostu może być to na początku marca taki ruch, ale to się na Białorusi bardzo źle skończy, bardzo źle to społeczeństwo odbierze, a wojsko raczej będzie uderzało w podstawy tego państwa niż w podstawy, słuchajcie, ataku na Ukrainę. Tak to, moi kochani, wygląda. I teraz zobaczcie jeszcze, co mamy tutaj jakby w dyrekcjach solarnych na rok 22 Na ten rok co teraz? No, sytuacja w dyrekcjach solarnych, zobaczcie, też w dyrekcjach solarnych mamy oczywiście Saturna na ascendencie, który cały czas mówi, że jest to trzymanie się kurczowe tych celów, tych idei, które są teraz. Saturn Malefik mówi, że w tym kraju się źle dzieje. Źle się będzie działo, źle się dzieje, ale zobaczcie, co jest na medium Coeli Pluton. To jest planeta, słuchajcie, moi kochani, planeta zjadliwa, paskudna planeta, która jest destabilizacyjna, która jest przemocowa, która wprowadza ogólny chaos, ale na poziomie władzy Białorusi, słuchajcie. To jest, słuchajcie, planeta siłowa, która swoją mroczną, brutalną mocą, tą wyciąganą z podziemi, tą wyciąganą z takich najgorszych tuneli dziadostwa, powoduje, że na medium Coeli, czyli na władzę Białorusi spadnie ręka opatrzności, która spowoduje tam ogromny zamęt. I to jest, teraz to się dzieje, zobaczcie, ten Pluton na medium Coeli powoduje, że tam jest to, że tam on silnie działa. Baćka, czyli mówimy o Łukaszence oczywiście, tak, jest stłumiony tą potęgą Plutona. To można mówić o tym, że stał się zakładnikiem Putina i w tym momencie ten Pluton reprezentowany przez Putina, przez tą dziadowską, mongolską, jak ciągle powtarzam, ruską władzę, powoduje, że ten jego przemocowy, destabilizacyjna siła ruskich działa na Baćkę. Z tego powodu, moi drodzy, tam w dyrekcjach widać, że on, bo jednak Pluton to też jakby to jest wyższa oktawa Marsa, on powoduje, że są zapędy wojskowe, są zapędy takie silne, ale zobaczcie, on tego sam nie chce robić. To jest wpływ na niego, tak? Ten Pluton będzie powodował, że to państwo, to Białoruś jest ogarnięte u władzy nieczystą siłą z podziemi i to się teraz, słuchajcie, dzieje i to się jeszcze będzie działo w przyszłym roku. Ten Pluton dyrekcyjny jeszcze tam będzie. On dopiero jakby tą swoją siłę użyje w 23 roku całkowicie. Ale powiem Wam, dlaczego mówię o tym, że on jest teraz, a jeszcze nie, a mówicie, ale przecież jeszcze nie ma wojny, a już Pluton jest. Bo zobaczcie, co się dzieje. Jowisza, czyli urodzeniowo Jowisz na Białorusi przedstawia nam władzę, ponieważ ascendent urodzeniowej Białorusi jest w Strzelcu, czyli Jowisz. I zobaczcie, co się tutaj dzieje. W dyrekcjach jeszcze w tym roku, w 22, Jowisz jest ciągle w koniunkcji z Marsem. W domu horoskopowym siódmym, słuchajcie, czyli ten Jowisz, czyli ta władza jeszcze Białorusi jakby, tak? Bo on ma jakby, on jest położony Wprawdzie w Lwie, w domu upadającym, w szóstym urodzeniowo, tak? Natomiast to bierzemy go jako jakby urodzeniowo władzę. Ta władza, czyli ten, zobaczmy, ten Łukaszenko, czy Łukaszenka, słuchajcie, no różnie to mówią, Jowisz tranzytuje Marsa w siódmym domu, czyli jakby hamuje go. Jowisz to jest pozytywną planetą, Mars oczywiście to jest planetą wojowniczą. Jowisz, wojny, wojska, no policji, no takich sił, jakby można powiedzieć zbrojnych, no agresji, tak? W tym akurat układzie. I ten Jowisz hamuje zapędy Marsa urodzeniowego. On tutaj, zobaczcie, przechodzi przez tego Marsa i powoduje to, że on nie ma takiej siły. Dostaje jakby można powiedzieć, horoskop urodzeniowy Białorusi, Mars w horoskopie urodzeniowym Białorusi jest jakby przez tego Jowisza trzymany bardziej, tak? Jeszcze w zeszłym roku go otrzymał i teraz go jeszcze trzyma. Także nawet jak ten Pluton działa na medium Seli i powoduje to właśnie destrukcyjne, to zjadliwe, przemocowe działanie, to ten Jowisz go jeszcze, te zapędy wojenne hamuje. To jest całe szczęście, słuchajcie, dla Ukrainy, ponieważ, mówię, w dyrekcjach łuku solarnego ten Jowisz jeszcze będzie działał, ale on już w 2023 odsunie się, słuchajcie, na 2 stopnie, co jakby da większą pożywkę dla Marsa i ten Mars zostanie urodzeniowo odsunięty i spowoduje, że no, słuchajcie, moi kochani, stanie się tak, że tak jak powiedziałem w marcu, tam może dojść do agresji wtedy na Ukrainę, ale pamiętajcie o tej jednej rzeczy, że to się dla nich raczej źle skończy. To nie będzie takie piękne, jakby mi się wydawało. I przejdźmy jeszcze do Solariusza tego roku, bo on się zaczął, słuchajcie, Solariusz trwa od sierpnia do sierpnia następnego roku, jeżeli chodzi o Solariusz. I powiem Wam, co tutaj widać. Widać, że jednak do sierpnia przyszłego roku będą jakieś kłopoty wojenne, agresywne na Białorusi. Zobaczcie, co tutaj mamy. Kwadraturę Marsa tranzytującego w solariuszu takim stałym na dzień, na solariusz po prostu, czyli działającym w roku, tak? Mamy kwadraturę Marsa do Słońca i kwadraturę Marsa tranzytującą do Księżyca. Czyli jest to jakby pobudzanie, jest to walka z wyższym z przeciwnikiem silniejszym. No, czyli Białoruś będzie chciała walczyć z przeciwnikiem silniejszym, no z kim? No z Ukrainą, no przecież Ukraina jest silniejsza od Białorusi, tak? No i to jest jakby walka z własnymi emocjami. Tutaj jakby ten Mars będzie wpływał na emocje, na lud, też na takie, słuchajcie, bo Księżyc to ludzie. On będzie pobudzał ludzi. Tam nie będzie wesoło, słuchajcie, na tej Białorusi. Oni może zaatakują, jeżeli już to mówię, raczej w marcu, ale to się obróci przeciwko nim. Tamten Mars będzie szalał w kwadraturze do Słońca, czyli mówiącym o tym, że chce się atakować coś silniejszego, i w kwadraturze do, słuchajcie, do Księżyca, do ludzi. Będą rozróby, będą zamieszki, będą strajki, Może być wojna domowa, słuchajcie. Ja bym powiedział nawet, że może być wypędzenie ruskich z Białorusi. Nie wiem, to wszystko już zależy, nie będę wnikał głębiej, słuchajcie, nie będę tutaj robił jakiejś szczegółowej analizy Białorusi, ale wygląda, że tutaj ten solariusz zapowiada się, że do połowy przyszłego roku mogą być poważne zawirowania na Białorusi, poważne po prostu, słuchajcie, akty agresji też związaną z wojskiem. Więc, moi kochani, tak to wygląda, więc podsumowujmy, że ja myślę, według horoskopów nie będzie agresji w tej chwili Białorusi na Ukrainę. Raczej może to nastąpić początki marca przyszłego roku. Słuchajcie, może się oczywiście mylę, tak? Ale to nie będzie, to się raczej dla tego państwa dobrze nie skończy. Jeszcze na ten moment ten Jowisz tranzytujący tego Marsa urodzeniowego chroni przed takimi radykalnymi posunięciami, ale on, tak jak powiedziałem, w przyszłym roku odejdzie. I słuchajcie, w dyrekcjach łuku solarnego, no nie, no Saturn, Mars się jeszcze, no Mars jeszcze do Skorpiona nie wszedł tam akurat, nie tranzytuje, więc tutaj bym powiedział, że no takiej silnej jakby wojny nie widać, takiej ogromnej, takiej niszczącej, ale bardziej mi się wydaje, że będzie raczej wojna ogólnie przez takie decyzje bardziej domowa, bardziej agresja będzie na wewnątrz skierowana niż na zewnątrz. No słuchajcie, patrząc z logiki, no na pewno będzie Ukraińcy, jeżeli Białorusini uderzą z ruskimi razem, no to nie będzie to dla nich miłe, a wracający żołnierze w trumnach ocynkowanych raczej nie będą powodowały spokoju wśród ludzi i chyba ten, za przeproszeniem, kretyn białoruski, dyktator źle skończy. Według mnie. No dobra, nie robię horoskopu Baćki, słuchajcie, nie chce mi się tam, nie będę robił Łukaszenki, szkoda mojego czasu. Chciałem wam tylko tak powiedzieć, bo wszyscy teraz mówią o tym, że kiedy Białoruś napadnie na Ukrainę. Według horoskopu, i mi się tak wydaje, że nie teraz, natomiast początek przyszłego roku, marzec. Wiecie, to jest horoskop taki ogólny, może być troszeczkę szybciej, może być trochę później. Coś się będzie działo. Tam będą bardziej radykalne ruchy. Mówimy, ale jak powiedziałem, mówimy o jakimś pełnoskalowym ataku, a nie o atakach takie, jakie są, że z Białorusi, wiecie, wychodzą jakieś tam rakiety, są wystrzeliwane, czy samoloty startują i tak dalej. No to pewnie będzie trwało dalej, tak? Ale ja tutaj mówię o takim pełnoskalowym ataku na Ukrainę. Na razie tego nie widzę. Na razie tego nie widać. Raczej będzie początek, słuchajcie, przyszłego roku. No, myślę, że ten Jowisz będzie jeszcze hamował, dyrekcyjny Jowisz będzie jeszcze hamował tego Marsa wojowniczego i I to zostanie odwleczone, ale powiem Wam szczerze, wcale Białorusi nie zazdroszczę z Plutonem na medium coeli. No, nie wygląda to ciekawie. Dziękuję Wam serdecznie, słuchajcie, moi drodzy. Jeżeli się Wam podobało, to oczywiście subskrypcję, poproszę kanału, poproszę lajki, komentarze, udostępnienia. Dziękuję Wam serdecznie i jak będę miał czas, to będę nagrywał dla Was więcej filmów związanych z astrologią i oczywiście polityką. Pozdrawiam, dzięki, że ze mną jesteście. Cześć, trzymajcie się, trzymajmy kciuki za Ukraińców. Na razie.